Dzisiaj jest pierwszy dzień, jak rozpoczynam trening. Forma check. Wszystko na swoim miejscu. <laughs> Także rozpoczynamy powrót na siłownię. I jestem na bieżni z moją ciepłą wodą, z cytryną i miodem, z takimi oto widoczkami na świat i działamy. Taki właśnie jest mój powrót. Powrót do formy. <laughs> Pierwszy trening zrobiony, czuję się po prostu fantastycznie. Taka lekka, po prostu moje mięśnie czują się tak super lekko. Nie wiem, jak to opisać, ale jestem z siebie dumna. Bardzo fajny, leciutki trening i wracam do domu. Gdyby mi się tak chciało, jak mi się nie chce, to by było dobre. Kolejny dzień, wyprawa na siłownię, powrotu stałego na siłownię. Nie chce się, no bo fajnie się siedzi w domciu pod kocykiem, z ciepłą herbatką, kawką, a tak naprawdę wyjście jeszcze w takiej zimnicy teraz, jaką tutaj <laughs> mamy, to jest dyskomfortem i no niestety, ale trzeba się zmierzyć w życiu z dyskomfortem, a motywacja jest przereklamowana, więc skupmy się na tym, że tutaj nie chodzi o motywację, a o dyscyplinę i my musimy sami sobie ją wypracować w sobie, bo zmotywowani nie będziemy przez cały czas. Musimy być zdyscyplinowani, a to jest ogromna, ogromna różnica.
I przyszedł shopping time, czyli muszę iść zrobić zakupy na cały tydzień. I zauważyłam coś takiego, że nie widzę progresu w budowie masy mięśniowej, takiego widocznego. Na pewno coś się zmienia, bo skoro jem taką ilość protein i ćwiczę i działam. Może dlatego, że teraz miałam taką dłuższą przerwę i jak zrobiłam trening nóg ostatnio, to dopiero zauważyłam zmianę, czyli jakby te mięśnie się napompowały po tych ćwiczeniach. Nie wiem, czy to ma sens w ogóle, czy ja sobie coś wmówiłam, ale po prostu widzę różnicę, jak zaczęłam znowu chodzić na siłownię, niż gdy miałam te 3 tygodnie przerwy, jak byłam chora. Także zobaczymy. Póki co będę robiła to, co robiłam dalej, ale myślałam o tym, aby przeanalizować, aby, nie wiem, coś zobaczyć, coś zmienić.
I zadziałać pod innym kątem. Jeżeli zatrzymał się progres, to najwidoczniej trzeba pewnych zmian, więc na pewno takie zmiany wprowadzę. No i mówiłam też właśnie o tym, żeby wprowadzić dyscyplinę. Pogoda teraz nie sprzyja, aby wyjść z domu, szczególnie jak się jest cały dzień w pracy, nie masz ochoty potem jeszcze wyjść, czy przed, czy po, pójść na siłownię i ćwiczyć, ale jeżeli chcesz widzieć efekty, to po prostu musisz się zebrać i to zrobić. Niektórzy wolą ćwiczenia w domu, dla mnie to nie działa. Ja próbowałam, jak byłam chora, na przykład trochę rozciągania, pilatesu, totalnie jakby nie byłam w stanie tego robić w domu, więc ja muszę wyjść właśnie do miejsca, w którym będę ćwiczyła. Jest dedykowane do właśnie ćwiczeń, do treningów i to mnie motywuje, to mnie napędza, ale te pierwsze wyjście jest najtrudniejsze, wtedy się nic kompletnie nie chce. I ja też tak mam, to nie jest tak, że ja jestem zmotywowana przez cały czas, że mi się chce i że w ogóle mam siłę, energię do działania i w ogóle jestem nad człowiekiem. Mam swoje up and down i są chwile, gdzie mi się totalnie nie chce. No i to, co ja robię, to, co jest dla mnie najważniejsze, to to, żeby po prostu działać. Mam swój cel, chcę zadziałać w taki, a nie inny sposób i to po prostu robię. Także zaczęło padać, ja idę na zakupy. No i tak rozpoczynam swój dzionek od zakupów, shoppingu i tak dalej.
No i shopping zrobiony, dużo malin, uwielbiam na śniadanie właśnie jeść maliny. Tutaj szczypiorek do moich kanapek, tortellini, serek wiejski musi być. Znalazłam takie zupki pumpkin spice, czyli właśnie dyniowe, które mają naprawdę bardzo fajny skład, bardzo taki prosty, tak jakbym sobie zrobiła sama zupę w domu, więc ja jestem przeszczęśliwa, że coś takiego jest, bo nie muszę wtedy robić całego gara. To ma akurat krótką datę, bo jest do 7 grudnia, ale to jest rzecz zrozumiała. To są takie, można powiedzieć, naturalne zupki. Także no, tutaj już zakupy zrobione, halloumi, moje ulubione płatki ryżowe, jajeczka, ulubione jajeczka, golden yolk, przepyszne. No i jakieś tam jeszcze dodatkowo owoce, no i chleb kupiłam. Mój ulubiony chlebek na zakwasie, więc takie zakupy. I idziemy na siłownię.
Pada deszcz, pogoda nie zachęca do tego, aby wyjść, no ale idziemy na siłownię. Dzisiaj robię górną partię ciała i chcę Wam powiedzieć, że warto robić górną partię ciała, żeby ćwiczyć, żeby budować sobie ładne proporcje, bo wtedy talia też wydaje się bardziej taka węższa. Jak zbudujecie sobie fajną, proporcjonalną górę do nóg i pośladków. <laughs> Boże, nie umiem się wygadać. I po wczorajszym treningu tak mnie bolą nogi, że ja tutaj ledwo chodzę, ale dzisiaj idę robić górę, więc one sobie tam będą odpoczywały i tak, i tak.
Ale warto zadbać o to, żeby też ćwiczyć właśnie górę. Nie tylko dół, pośladki, brzuch, tylko właśnie plecy, ramiona, żeby to wszystko było ładnie, proporcjonalnie zbudowane, żeby twoje ćwiczenia też miały sens, żebyś widziała efekty, no i żebyś czuła się silna, pełna energii, zdrowa, bo my nie robimy tutaj formy na lato, tylko formę na lata. Dzisiaj siłownia jest może nie pusta, ale 20 osób, czyli tak jak lubię. <laughs> Zawsze jest około 70-80, a dzisiaj idealnie, więc to jeszcze bardziej motywuje, aby tam po prostu pójść. Budowanie masy mięśniowej wiąże się z tym, że Twój brzuch nie będzie płaski. <laughs> Jeżeli chcesz zbudować mocne, fajne mięśnie, porządne pośladki, fajne właśnie bicepsy, to na początku, jak właśnie dodajesz sobie tą kaloryczność, tam 200 kalorii więcej, to miej na uwadze to, że Twój brzuch nigdy nie będzie płaski. Może tutaj tego nie widać, ale on nigdy nie jest taki idealnie. Zawsze jest taki plum. Akurat jestem tutaj pojedzona po całym dniu jedzenia, jest godzina 18, w sumie jeszcze jeden ostatni posiłek mam, ale po prostu to jest normalna sprawa. Żeby budować tutaj fajne, mocne pośladki solidne, trzeba na początku pogodzić się z tym, że będzie wystawał lekki brzuszek, a tutaj jest pozowany, patrzcie, jak pozowane, normalne. <laughs>
I got the energy, yeah, to make our love bound to unfold. It's such a remedy, yeah, that your heart brings to my soul.